Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, z tej strony Łukasz Stefanik. Rozpoczynamy poranne spotkanie z cyklu BLIZEJ Rynków. Mamy chwilę po godzinie ósmej trzydzieści. Co słychać w ostatnim czasie na rynku, co słychać w ostatnich dniach? No przede wszystkim ten tydzień rozpoczął się od wzrostów. Te wzrosty na rynku akcji zostały, zostały co prawda przez chwilę wyhamowane, natomiast wczoraj obserwowaliśmy kolejną bardzo dobrą sesję, chociażby w Europie czy, czy również w Stanach. Indeksy za oceanem S and P plus jeden przecinek sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt siedem procent, Dow Jones jeden przecinek pięćdziesiąt dwa procent i Nasdaq ponad dwa procent. No i myślę, że dzisiaj tu się skupimy na Nasdaqu głównie, bo jeżeli spojrzymy sobie na wykres, to w zasadzie po tej całej panicznej wyprzedaży z panicznej wyprzedaży z przełomu lutego, marca w zasadzie już niewiele zostało i brakuje bodajże około trzech do czterech procent do, do nowych rekordowych poziomów, więc spojrzymy sobie jak najbardziej przede wszystkim na Nasdaqa. No teraz mamy do czynienia generalnie z taką sytuacją, kiedy wszystkie pozytywne informacje no, wprawiają rynki wręcz w euforię. Chodzi mi o, tutaj o rynek akcji, natomiast każde negatywne, no bo nie ma co się oszukiwać, że wszystkie ostatnie dane makro pokazują nam naprawdę, no naprawdę fatalną sytuację. Jesteśmy w dużej recesji, no wszystko to nie wygląda zbyt dobrze. Dodatkowo informacje odnośnie nowych przypadków koronawirusa też jakoś no nie są pozytywne, ponieważ z dnia na dzień mamy coraz większą liczbę chorych. Co prawda od ponad miesiąca, blisko dwóch, z dnia na dzień te liczby są bardzo podobne, czyli z dnia na dzień przybywa tyle samo przypadków, czy też zakres jest taki sam, średnia tych nowych zachorowań, natomiast no, pomimo, że jest to jakaś stabilizacja, nie można mówić o wyhamowaniu, więc to jest czynnik ryzyka cały czas. Dodatkowo, no tak jak powiedziałem, wszystkie pozytywne informacje są od razu przez rynek jakby kupowane i rynki dalej rosną, natomiast każde negatywne są ignorowane, więc tutaj wczoraj można powiedzieć, że we wzrostach pomogły zapowiedzi Donalda Trumpa, a także sekretarza Skarbu Stanów Zjednoczonych, który powiedział, że no faktycznie w drugiej połowie roku no spodziewają się oni odbicia w gospodarce. No czy tak będzie? No na razie ciężko, ciężko powiedzieć, ponieważ no sytuacja związana z koronawirusem jest ciągle dynamiczna. Sam też prezes Fedu mówił ostatnio, że co prawda to odbicie jest możliwe, natomiast no, ciężko je przewidzieć i No i jeżeli byłaby kolejna fala pandemii, no to oczywiście to się w czasie przeciągnie, więc tutaj prezes Fed był bardziej sceptyczny, no a Donald Trump no pokazuje tutaj optymistyczne nastawienie, więc tym teraz żyją głównie rynki. Pojawia się też temat szczepionki. W poniedziałek te wzrosty głównie zawdzięczamy informacje o, o skuteczności leku na koronawirusa, natomiast no tu trzeba powiedzieć, że wcześniej czy później no ta szczepionka czy lek no będzie wynaleziony, ponieważ no pracują nad nią, wiele krajów nad nią pracuje, w zasadzie na całym świecie instytuty badawcze cały czas no, pracują nad tą szczepionką, więc prędzej czy później ona będzie, więc to też może być w cenach, ale też trzeba pamiętać, że proces wprowadzenia takiego leku na rynek będzie trwał zapewne miesiącami. Jeśli chodzi natomiast o dzisiejszą sesję, przed nami publikacje P M I-ów między innymi dla Niemiec, Francji czy Wielkiej Brytanii, no i na tym będą się skupiały rynki podczas sesji europejskiej. Tutaj jeśli chodzi jeszcze o sam wykres odnośnie tych nowych przypadków, no widzimy względną stabilizację, chociaż ostatnie trzy dni mamy no, delikatną ścieżkę ku górze. Dość poważna sytuacja zaczyna się robić w Brazylii, gdzie wczoraj mieliśmy ponad dwadzieścia tysięcy nowych przypadków. No zobaczymy, czy się to dalej rozwinie, czy był to jednorazowy skok wynikający z, z jakiegoś zliczenia e, tych zachorowań z kilku dni. Natomiast no, tak jak widać dalej, no, nie ma tutaj mowy jeszcze o, o wyhamowaniu pandemii. Dobrze, przejdźmy sobie do kalendarza na początek. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj no, indeksy P M I, które powinny być istotne podczas sesji europejskiej. Natomiast po południu tradycyjnie czternasta trzydzieści wnioski o zasiłek dla bezrobotnych. To jest, to są tygodniowe wnioski. Widać, że prognoza zakłada tutaj kolejne dwa przecinek cztery miliona nowych wniosków o zasiłek dla bezrobotnych. Poprzednio były to niecałe trzy miliony, natomiast no, to są dalej fatalne, fatalne odczyty. Oczywiście zobaczymy, jaki on będzie finalnie, natomiast, no, natomiast no, prognozy nie są dobre. Mamy również indeks P M I ze Stanów Zjednoczonych, godzina piętnasta czterdzieści pięć, więc również tutaj podczas sesji amerykańskiej ta zmienność może być większa, plus jeszcze szesnasta zero zero dane z rynku nieruchomości. Mamy też przemówienia członków Fedu, no więc zapowiada się, zapowiada się ciekawa, ciekawa sesja. Od razu chciałbym też Państwa zaprosić na godzinę czternastą zero zero na dzisiejszy live trading.
gdzie spróbujemy podczas tych danych o czternastej trzydzieści zająć jakieś pozycje. Omówimy sobie też transakcje z ubiegłego tygodnia, bo wpadł jeden stop loss, jeden take profit, więc omówimy sobie, jak to wygląda. No i też powiemy o tym, co dalej w portfelu wisi i spróbujemy też oszacować jakieś scenariusze, bądź też zająć zlecenia oczekujące na przyszły tydzień. Także serdecznie zapraszam na godzinę czternastą. Jeśli chodzi natomiast o główne rynki, zacznijmy sobie od euro-dolara może, gdzie wczoraj wyznaczaliśmy dwa scenariusze. Mianowicie mówiliśmy sobie tutaj, a może na początek zerkniemy na wyższą ramę czasową, zanim jeszcze ten niższy interwał, bo tutaj na interwale D jeden w zasadzie niewiele się zmieniło. Wczoraj świeca podażowa przypominająca spadającą gwiazdę, no bardziej taka świeca doji, natomiast e, to jest przedwczorajsza świeca, tak, spadająca, natomiast wczoraj ten ruch został ponownie wyciągnięty w górę, no i rynek zatrzymał na oporze, o którym sobie mówiliśmy, czyli okolice jeden zero dziewięć siedemdziesiąt. No i na razie, na razie ta sytuacja nie jest jednoznaczna, no bo z jednej strony jesteśmy powyżej średniej S M A sto, czyli średniej z ostatnich stu okresów na interwale D jeden, natomiast z drugiej jesteśmy cały czas na oporze, więc no tutaj z perspektywy D jeden na razie ciężko określić scenariusz. Ten, który wyznaczaliśmy wczoraj, on jest dalej aktualny, natomiast żeby doszło do jakby zajęcia pozycji pod względem tutaj tego wybicia, no to najpierw do tego wybicia musiałoby dojść. Na razie jeszcze jesteśmy na oporze, natomiast w kolejnych dniach, jeżeli to wybicie by było, no to wtedy strefa przy jeden zero dziewięć siedemdziesiąt może służyć do pozycji e, długich. Natomiast jak to wygląda na niższym interwale czasowym, tutaj musimy dopasować tą analizę, ponieważ doszło do wybicia nowych, wyższych szczytów. E, także ten układ overbalance ja przełożę wyżej. E, patrząc na ostatnią falę wzrostową, no mamy wyraźnie tutaj lokalnie w krótkim terminie tendencję zwyżkującą. Największa korekta miała około pięćdziesięciu pipsów, ta druga widzimy, że niemal identyczna. No i w tej chwili na dziś przekładamy ten poziom, czyli jeden zero dziewięć czterdzieści sześć. Dopóki on nie zostanie wybity, no to w zasadzie jest to samo, co mówiliśmy wczoraj. Dopóki ta geometria nie zostanie zanegowana, krótkoterminowo jest jeszcze ryzyko podejścia na wyższe poziomy. Natomiast mamy kolejny test tej strefy oporowej z wyższego interwału, także brałbym pod uwagę tutaj dwa scenariusze. Jeżeli ten poziom będzie rano broniony, czyli tuż po starcie tutaj godziny dziewiątej, bo zazwyczaj po dziewiątej ta zmienność jest większa, no to jeden zero dziewięć czterdzieści sześć to jest wsparcie, które powinniśmy brać pod uwagę. Więc dopiero jego wybicie otworzyłoby nam tutaj drogę do, no, do jakichś większych spadków.
Dobrze, więc euro-dolar jeden zero dziewięć czterdzieści sześć, nic więcej tutaj raczej nie wymyślimy. Jeśli chodzi natomiast o funta, funt do dolara, tutaj realizuje się scenariusz, o którym pisaliśmy wczoraj. No, rynek wybronił strefę po dwóch czy tam kilku nawet testach, strefę oporową przy jeden dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, jeden dwadzieścia dwa osiemdziesiąt. Ta strefa wynikała no, między innymi z wcześniejszych reakcji cenowych, czyli tutaj dołków z siódmego maja, później reakcji z dwunastego i trzynastego, no i górnego ograniczenia tego układu, który został zaznaczony niebieskim prostokątem. To jest układ overbalance trzymający spadki na tym swingu spadkowym, więc dopóki nie dojdzie tutaj do wybicia tego miejsca, tej zielonej strefy, jest ryzyko zejścia na ostatnie, e, ostatnie minima. O sygnał popytowy dopiero by się mógł pojawić po przebiciu, najlepiej po teście od drugiej strony, wtedy opór mamy jeden dwadzieścia trzy siedemdziesiąt, więc tu sytuacja raczej pozostaje bez zmian. Jeśli chodzi natomiast o DAX-a, na DAX-ie wyznaczaliśmy sobie dwie strefy wczoraj, no i tutaj został wypełniony ten scenariusz wzrostowy, czyli o ten tutaj, który mieliśmy. Rynek no wręcz idealnie się zachował, czyli wybił tą strefę przy jedenaście tysięcy dziewięćdziesiąt, przetestował ją od drugiej strony i później pojawiła się fala na sto sześćdziesiąt punktów w górę, docierająca do nowych lokalnych szczytów, tak? No bo te poziomy z dziewiętnastego zostały wybite. Aktualnie obserwujemy korektę, natomiast no, scenariusz się wypełnił. Zejścia korekcyjnego nie było głębszego, więc no nie dało się tutaj wejść w pozycję, o czym też mówiliśmy. Natomiast ten scenariusz z wybiciem, testem od drugiej strony jak najbardziej się tutaj wypełnił. Może to trwało długo, bo właściwy ruch pojawił się dopiero po godzinie piętnastej, natomiast jakby poziomy techniczne zostały, jakby technicznie rynek zachował się tak, jak tego oczekiwaliśmy. Co na dzisiejszą sesję? Dzisiaj tak naprawdę ciężko określić kierunek z racji tego, że doszło co prawda do wybicia szczytów, ja te kreski tutaj wczorajsze usunę. Doszło co prawda do wybicia szczytów, natomiast no, mamy cofnięcie, czyli ten ruch no, nie był tak zdecydowany i niewykluczona jest korekta, natomiast głębsza korekta dopiero po wybiciu jedenaście zero dziewięćdziesiąt, czyli ten poziom tutaj rano może znowu stanowić wsparcie, więc mamy do niego dość blisko. Jeżeli pojawiłby się tutaj popyt, no to oczywiście celem dla strony popytowej będzie atak na nowe szczyty i tu jest około stu dwudziestu do stu trzydziestu punktów. Natomiast biorąc pod uwagę fakt, że rynek już dwukrotnie zawracał na poziom jedenaście dwieście dwadzieścia, to kolejny trzeci test może już się zakończyć wybiciem górą, więc Na, na tym, o tym trzeba pamiętać. Z kolei jeżeli dojdzie do wybicia poziomu jedenaście zero dziewięćdziesiąt, kolejną strefę mamy tutaj. Ta strefa nie jest niestety potwierdzona żadną geometrią. Jest to jedynie reakcja cenowa tutaj z dziewiętnastego maja i również wczoraj. Jeżeli natomiast oddalimy sobie wykres, mamy tutaj również poziom sekwencji wzrostowej, czyli szczyty poprzednie z jedenastego maja, więc dopiero zanegowanie tego miejsca, okolice w zasadzie okrągłego poziomu, może nieco poniżej jedenastu tysięcy punktów, no byłoby dopiero sygnałem do, do zawrócenia. Na razie, pomimo że jesteśmy wysoko, to jeszcze nie jest to wiarygodny sygnał do większych spadków. Te spadki mogą oczywiście się pojawić, bo też z drugiej strony możemy mieć coś na kształt formacji podwójnego szczytu, natomiast no na razie, czy też takim wiarygodnym sygnałem będzie zejście poniżej jedenastu tysięcy. Wtedy faktycznie będzie można mówić tutaj o głębszej przecenie. Na razie przed nami dwa wsparcia, jedenaście zero dziewięćdziesiąt, no i okrągłe jedenaście tysięcy punktów. Więc tak by to wyglądało dla, dla DAX-a. Jeśli chodzi natomiast o indeksy amerykańskie, tutaj wspominaliśmy sobie wczoraj, że faktycznie rano jeszcze wyglądało to na korektę, natomiast mówiliśmy sobie również, żeby uważać z tą korektą, bo trend jest dalej wzrostowy. No i drugi scenariusz zakładał, tutaj akurat przytoczę Dow Jonesa, bo na nim wyglądało to po poranku najbardziej podażowo, czyli broniliśmy tutaj oporu przy dwadzieścia cztery trzysta trzydzieści, to było mniej więcej tutaj ósma dziewiąta. No ale zobaczmy, że już o poranku, czyli już o godzinie dziesiątej, ten układ jakby został wybity. Mówiliśmy sobie o tym, że jeżeli ta zielona linia zostanie przebita, niewykluczony jest dalszy ruch w górę. Tutaj ten ruch był no, najmniejszy spośród wszystkich indeksów w Stanach. Na razie, co na dziś, no widać, że no, rynek dalej znajduje się w tendencji wzrostowej, natomiast no, nie jest ona jakby aż tak dynamiczna jak jeszcze w ostatnich dniach, chociażby tutaj na początku tygodnia, więc również pod uwagę należy brać dwa scenariusze. Jeżeli tutaj pojawiłaby się jakaś głębsza korekta, to coś na kształt takiego układu korekty prostej moglibyśmy wziąć pod uwagę, czyli fala od góry A, fala B i potencjalna fala C. Niestety ta geometria no, nie pokrywa się jakoś idealnie z wcześniejszymi szczytami, dołkami. Natomiast no, trzeba by brać pod uwagę dwie strefy, czyli tutaj na początku poziom dwa trzysta dwadzieścia trzy osiemset osiemdziesiąt osiem i dwadzieścia trzy siedemset. To są dwa wsparcia kluczowe. Natomiast jeśli chodzi o opory, no dalej tutaj te ostatnie szczyty są takim poziomem, który również będzie można wykorzystać, jeżeli doszłoby do jego wybicia, więc tylko że teraz jesteśmy trochę daleko do tego poziomu, no ale zobaczymy, bo Niewykluczone, że jeśli byłoby podejście, no to taki poziom jak najbardziej trzeba wykorzystać. Jeżeli nie dziś, no to w kolejnych sesjach. dwadzieścia cztery tysiące siedemset to jest opór. Jeżeli on zostałby wybity, no to wtedy jest próba podłączenia się do dalszych wzrostów. Na wsparcie dość szeroko, bo od dwadzieścia trzy tysiące siedemset do dwadzieścia trzy, w zasadzie prawie dziewięćset, czyli na dwieście tutaj punktów strefa potencjalnego e, wsparcia. Jeśli chodzi natomiast o Nasdaqa, o którym sobie mówiliśmy na samym początku, no to tutaj zobaczmy, jeśli oddalimy sobie wykres może na początku na interwał D jeden, no to zobaczmy, że ta cała fala wyprzedaży no jakby została wymazana, bo do historycznych szczytów, do najwyższych poziomów w historii brakuje nam zaledwie no trzy, trzy, trzy i pół procent, tak? Więc yy, można powiedzieć, że ta cała panika została zniesiona. Rynek na dobre wkroczył już w trend wzrostowy. Pamiętajmy też, że większość spółek z indeksu Nasdaq, no to są spółki raczej odporne na, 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 na koronawirusa, więc stąd też to odbicie na Nasdaqu jest największe. Między innymi chyba wczoraj Facebook czy i, i Amazon były na, na najwyższych poziomach, na najwyższych poziomach w historii, co też windowało dalej Nasdaqa, Nasdaqa w górę. No to tutaj sytuacja na interwale D jeden dalej wygląda prowzrostowo. Opór to są szczyty lutowe, czyli dwudziestego luty. Jeśli z kolei zejdziemy sobie na H cztery, no tutaj mówiliśmy, że ta tendencja dalej jest wzrostowa. No i jeżeli pojawiłaby się korekta, no to dalej układ jeden do jeden powinien stanowić wsparcie. Jak tutaj dopasuję te poziomy, ponieważ doszło do wybicia nowych maksimów. Oczywiście no na razie ta siatka też nie ma zbyt wielkiego sensu, no bo jeszcze tej korekty nie ma, no i niewykluczone, że dalej będzie podejście na wyższe poziomy. Natomiast gdyby taka korekta się pojawiła, no to pamiętajmy cały czas, że tutaj w pierwszej kolejności średnia może stanowić wsparcie, później dwa, później poziom osiem tysięcy dziewięćset siedemnaście punktów. No i jeszcze w takim ujęciu intraday, tutaj sobie zejdźmy, na razie ten układ usuniemy. W takim podejściu intraday no widać, że również te wzrosty są trzymane. Ja tutaj wziąłbym pod uwagę taką strefę, a za chwilę powiem tutaj dlaczego. Tylko zobaczymy, czy mi się to zgrywa. Lokalnie, jeśli chodzi o ostatnią falę wzrostową, czyli od czternastego maja, tutaj największa korekta to będzie ten układ, więc niestety, niestety ta strefa będzie trochę szersza.
Wyglądałoby to w ten sposób, czyli gdyby doszło do korekty, no to intradayowo bardzo oczywiście tutaj mamy pierwszą sekwencję dziewięć tysięcy czterysta. Gdyby doszło do głębszego zejścia, no to niestety ta strefa kolejna ma około pięćdziesięciu punktów rozpiętości, natomiast generalnie najważniejszym punktem myślę, że intradayowo będzie poziom dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt pięć. No i też zobaczymy może podczas naszego spotkania live tradingowego o czternastej jakaś zbie-, większa zmienność się pojawi i któryś z tych poziomów wykorzystamy. Na razie jesteśmy wysoko, korekta może się pojawić, natomiast tendencja dalej jest, dalej jest wzrostowa, więc o tym trzeba, o tym trzeba cały czas pamiętać. Dobrze, ja Państwu dziękuję bardzo za uwagę, za obecność na dzisiejszym spotkaniu. Zapraszam na, zapraszam na godzinę czternastą na live trading. No i życzę oczywiście powodzenia na rynku. Do usłyszenia.